Tato stawia drabinę. Ja tam nie będę wchodził, bo YouTube różnie może odebrać takie rzeczy. Więc tutaj osoba dorosła będzie wchodzić i będzie to wszystko ściągane. O, elegancko drabina będzie postawiona. Jak widać, dosięga idealnie. O, <laughs> chyba wiatrak za niedługo zleci. <laughs> Nie, trzyma się mocno. On gorzej podczas tych wiatrów był wyginany w lewo i w prawo. Najgorsze wiatry to były w nocy. Ja pamiętam, że jak latarką poświeciłem na niego przez okno, to on tutaj takie wygibasy robił, że on normalnie śmigło się nie kręciło, ale cały patyk się kręcił. W ogóle tutaj takie akrobacje stawiał, że to po prostu w głowie się nie mieści. Muszę kiedyś nagrać przy większych wiatrach.
Tego kijka nie mogę ściągnąć.
To ułam ten kijek.
Nie, bo mi...
A no, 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 dobra. To ja ci młotek przyniosę. Nie?
To może nie młotek, a Francuza. Ja złapię Francuzem
No dobra.
i ją wkręcę i on zejdzie.
Okej. Także moi drodzy widzowie, właśnie idziemy po klucz francuski, bo wiatrak nie chce zejść z kijka. Moi drodzy widzowie, zaraz zobaczymy, czy kluczem francuskim uda się to ściągnąć. Chwila prawdy. Chyba się da. Idzie? Powoli idzie. Czyli będzie dobrze. Myślę, żeby tego kija to w ogóle zamienić na jakiś pręt albo coś bardziej wytrzymałego, bo właśnie tak jak mówiłem, ten wiatrak się wygina na wszystkie strony na tym kiju. Jak widać, są pewne komplikacje nawet z kluczem francuskim. Tam mój tato się szarpie.
I chyba nie zejdzie. A może zejdzie? Zejdzie. Schodzi, zeszło. Elegancko.
Teraz pokażę, co się stało z tym wiatrakiem.
No właśnie, teraz trzeba będzie to pokazać, bo ja sam dokładnie nie widziałem, co tam się stało. Widziałem tylko, że on jest naprawdę mocno krzywy. Także idziemy zobaczyć, co się z nim stało. Mój tato już schodzi. No i zobaczymy.